Dzień drugi. Przyjechał Arek Jakubik z żoną i ja. I podobno Maciek Pieprzyca jest, czyli będziemy rozmawiać.
Something inside is burning me. I cannot fight what I can see. It could be too late, late for me.
Nie poddaj się. Bierz życie, jakim jest.
Graba. Ja po wielu projekcjach spotykałem się z, z następującym zdaniem ze strony osób, które widziały film, które są jak gdyby zawodowo związani z filmem czy aktorstwem, które były, te osoby były przekonane, że to jest naprawdę chory, no, upośledzony chłopak. Kiedy powiedziałem, że to jest po prostu młody człowiek, który tak genialnie zagrał tę rolę, nie, nie byli w stanie uwierzyć. Po tym filmie ja spotkałem się z takim najpiękniejszym, najważniejszym komplementem po, po roli ojca, którą zagrałem, że słyszałem jak gdyby z wielu ust, że strasznie mi gratulują tej roli i strasznie chcieliby mieć takiego, takiego ojca.
Jeżeli chodzi o producenta, który podjął się realizacji Chce się żyć, nie musiałem uh, używać żadnego innego argumentu poza scenariuszem. Dałem mu do przeczytania scenariusz i on, spotkałem się z nim potem i on powiedział, chciałbym bardzo zrobić ten film. W związku z tym, że moje wcześniejsze doświadczenia były niedobre, raczej producenci nie chcieli robić tego filmu ze względu na to, że bohater jest niepełnosprawny, że jest kaleką, to od razu go zapytałem, a co zdecydowało o, o tym, że chce pan robić ten, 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 ten film ze mną? Powiedział, ja mam dziecko niepełnosprawne i chciałem zrobić film o niepełnosprawnym, dostaję taki scenariusz, chciałem go bardzo zrobić.
No, ja jestem absolutną fanką Agaty Trzebuchowskiej. Dokładnie wie, co ona chce w życiu robić i rzeczywiście sama mówi, że wolałaby pisać albo reżyserować. Ja też uważam, że ona się do tego świetnie nadaje. Jednak aktor musi znaleźć jakiś kompromis, on jest podporządkowany reżyserowi, musi przynajmniej być, nawet jeżeli ma swoją wersję i może to zrobić. Agata jest zbyt niezależna i też myślę, że widzę ją po drugiej stronie kamery. Chciałabym, żeby za parę lat właśnie tacy ludzie stanowili elitę naszego kraju, bo rodzaj jej oceny sytuacji, jakby zaangażowanie społeczne, jej oczytanie, jej taka miłość, jej brak kompleksu i takiej zaściankowości. Tak na nią patrzę, mówię, no to wspaniałe, jakieś coś nowego się pojawia.
Something.